Witam was w kolejnym odcinku. W tej strony Mistrzuniu. Zagramy sobie w grę, na której... Czekajcie, jak to mówię? W pierwszą grę... Znaczy... Pierwszą grę na tym kanale, bo dawno w nią nie grałem. A mówię, że to jest moja ulubiona. Chwycimy sobie gąbkę, żeby ładnie tutaj sobie jeździć. I sobie będziemy myć. Dach jest, nie, znaczy to nie jest aż takie ważne, ale po prostu mogę umyć. Chciałem tylko sprawdzić, czy mam włączony mikrofon. Dobra, nie chce mi się tego robić, bo to jest takie wnerwiające. Dobra, no to co? Opona jedna. Wkładamy. Opona druga. Wkładamy. Opona trzecia. Wkładamy. Zapasowej nie bierzemy, bo nam są niepotrzebne. Chociaż z innych odcinków, no... O... No, bez komentarza, jak to się mówi. Gdzie jest, gdzie jest paliwo? Gdzie jest paliwo? A tu. To jest takie, to auto jest czarne i nic nie widać. Okej, cztery litry jak zawsze dają. Yy, rejestracja jest niepotrzebna. Silnik, o, silnik jest ważny. Ale dlaczego nie musieli zrobić taką maskę? Nie mogli zrobić, że od przodu się otwiera. Cyk. Chłodnica. Cyk. Akumulator. No jeszcze te, niech dadzą jeszcze te turbo mo jeszcze mogli dodać w tej grze. Dobra. Jedno światło. Światło będzie z tej strony. Cyk. To światło będzie też z tej strony. To tak, tutaj mamy tak. Do bagażnika nie będę dawać lustra. Telewizor jest bardzo potrzebny według mnie. Okej, dobra, to nie będziemy tutaj wsadzać. Tylko to wsadzimy, jak myślę, może Aby siedzieć. Cyk. I by wyjść. O! I będę mieć cały czas. No to drzwi będę mieć tylko z... A może niech będzie z tej strony. Co mi z tego? Co ty robisz? A. A nie, to nie jest moja strona. To jest moja strona. Czy to jest ta strona? To gdzie dać te drzwi? A. Co jest? Dobra, no to my damy... Dobra, to jeszcze dam tutaj jedzenie. To to... Cyk. Wezmę już całe, bo mi się nie... Bo jest i tak niech będzie. Cytryna jest jakby według mnie bardzo zdrowa, dlatego mi dali tutaj połówkę cytryny. Chlebek. Ja już go sobie zjadłem. Woda. Cia. Bananek. O jacie. Dobra, według mnie jest chyba wszystko zrobione. Jedzenie, broń na zombiaki. Telewizor, no może w następnym odcinku może dodam telewizor. Telewizor jest według mnie bardzo ważny, bo mogę sobie oglądać bajki. Mhm. Tym bardziej w aucie, albo nie wiem, instruktor jak? Dlatego już mi się nie chce dać. Bagażnik zamykam. Klikam. Te drzwi co? A, też tutaj. A te idą gdzie? Do jakiegoś pomieszczenia. To bardzo ciemnego. A! Ej, nie, tutaj latarkę wezmę. Tutaj sobie latarkę wezmę. O! Tutaj mamy... O, koty. Co to jest? Co to jest? Nie wiem. Tutaj coś mamy. Mamy kota i opony. No to może w innym, innym, innym razem. Innym razem to zrobimy.
Dobra, latarka mi nie jest aż tak potrzebna. Siedzieć. Nie, coś mi tu nie gra, coś mi tu nie gra. Broń muszę wziąć. Nie, ja chcę broń. O. Teraz wychodzę. I dam sobie ją do bagażnika. Cyk. Nie, tutaj chyba wszystko jest zrobione. Światło do tyłu, no nie wiem, czy jest potrzebne. Nie, tu mi coś nie gra. Chwycić. A. O. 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 No może nie wiem, tutaj... Jedź tędy, mam mój, żebym jechał, więc okej, posłucham się znaku. I to według mnie będzie, to jest chyba według mnie błąd. Dobra. Będę już sześćdziesiąt. Ta, ta gra jest właśnie dobra, bo ona, e, jak to się mówi, jest bardzo realistyczna według mnie. Wiatr jest i podobna jest do tej gry. Do tej gry, o którą gram. Nie wiem, na przykład Screamy ją nagrywa. O. Inni jacyś youtuberzy. No nie, już stówkę wyciskam.
Nie wiem, czy lepiej nie grać samemu, czy może lepiej grać z jakimiś osobami. Jak myślicie? To jest najgorsze, bo na przykład jest mało domów, no niczego tu nie ma. Jeszcze deszcz zaczął padać. Co jest? I to mi samo skręciło. Nie, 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 nie. Ja nie chcę zakończyć swojej podróży tak. Dobra, następnym razem chyba wezmę szybę. Ej, no znowu mi samo ten skręciło. Zacina mi się normalnie, no. Ej, lepiej może przeczekać burzę? Nie, dobra, nie chcę mi się. Ej, ej, ej. Jeszcze tam podjadę i wezmę broń z bagażnika. A nie, on już idzie. No, mo brat jest na bagażniku. Mam jakby coś jeszcze, jak widzę. To jest inne auto. Wiedziałem, że tak będzie. Daj mi broń! O! I dlaczego go nie mogę... Ale on mnie zabił z daleka! Tylko ja nie, tylko ja nie zauważyłem, że on mnie zabił z daleka. Do niego strzelałem i, ja, i on nic nie podniósł. Jak go ma trzeba zabić? Jak go zabić? Proszę, chcę wiedzieć. Głupie. Ja do niego strzelam. Ale no, no weź, jeszcze powinien wziąć zombiaka. No patrz.
Czemu on nie ginie? Czemu on nie ginie? Dobra, zginął. Co my tu mamy? Dynamit? Paliwo. To mi się zbudowała. Ja muszę wziąć. Jemy. Muszę napić. Co to jest? O, bandaż. A ciekawe, czy można mieć ten z drugiej strony. A nie, dobrej strony to było. No gdzie jest to paliwo? Dobra, nie, to hop po prostu. Ja nie wiem, co był dynamit bardzo użyć. Jest? Czekam. Myślę, że to będzie lepsze wybuch. No to tak, jedziemy dalej. Nie udało się zatankować, bo nie wiedziałem, gdzie to jest. No bo jak jeszcze raz mówiłem, to jest czarne auto. A wiemy, że czarne auta są bardzo niebezpieczne. Ale jeśli, ale jeśli będzie na przykład jakiś burz, to ja go zmienię. To ja go chciałbym zmienić, bo będę mieć tam więcej rzeczy do zniszczenia albo jakąś przyczepę. Ale nie może się z... Nie może się też burza skończyć, bo ona mnie naprawdę już denerwuje.
Idziemy znowu? Opony się mogą zepsuć. Wow. Okej, to jest chyba według mnie najgorsza rozgry-, rozgry-, rozryw-, rozgrywka w tej grze, jak myślę chyba na razie. No, tak, to jest najgorsza rozgrywka, jaką chyba gram. Wow! Ej, co jest? Jak ja drifty robię? Dawaj. A nie było się? Wycieraczki działają. I widzę to nareszcie. No. Lola, nie chodź mi tu. Idź na podłogę. Przepraszam, przepraszam, kot mnie wnerwia. Chcę, chcę być po prostu... No co jest grane? Chcę być też po prostu na odcinku, ale nie umiem gadać. I, i, o. Muszę, ja sobie coś zjem. Jeszcze jabłko.
No jeszcze noc się zrobi. O! Shiftem nacisnąć. Shift i R. Czyli to jest akumulator. Nie, nie chcę. Akumulator. Za co? Czekaj. Chcę wziąć, czekaj, spację. Wyładował się. No to mówiąc, nie wiem, jak wam to ująć, ale chyba to koniec podróży. Przejechaliśmy nie wiem ile kilometrów, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zobaczymy, co się znowu trafi, ale wiem, że to, co teraz było, to było beznadziejne. Ten odcinek nie był aż tak dobry i żałuję, że go nagrałem, ale go już nagrałem i nie wiem, jak co się stanie w następnym odcinku. Jeśli po tym filmie będzie pięć lajków, zrobię kolejny odcinek. Do zobaczenia.